To, co jest najpiękniejsze w ZAiKS-ie, to jest to, że właśnie jest takie poczucie, że ym, ym, cała ta instytucja i ludzie tu pracujący się kierują po prostu troską o twórców i walczą o to, żeby, żeby im było jak najlepiej. Honorowe członkostwo ZAiKS-u zaskoczyło mnie, nie spodziewałam się tego, bo ostatnio nie miałam jakoś y, wielu okazji, żeby tu przyjść i się spotkać i tak myślałam, że ZAiKS o mnie zapomniał trochę. A no poza tym nie wiem, czym sobie zasłużyłam, ale mm, właśnie dlatego, że ta instytucja jest tak godna zaufania i tak jednoznacznie pozytywna, co jest tak rzadkie. I dlatego, że ma tak wielkie zasługi dla, dla właśnie, no, dla y, praw autorskich, no to cieszy mnie to szczególnie. Młodzi twórcy muszą wiedzieć dużo rzeczy niestety na początku kariery, ale z drugiej strony jak się za dużo wie, to człowiek się boi. Więc może powinni, powinni wiedzieć dużo, ale nie na samiutkim początku kariery, tylko już potem, jak ta kariera nabiera takiej realności. Bo wtedy trzeba się porządnie zastanawiać nad jej sensem, na swoim miejscu w tym świecie, nad tym, co jest dla mnie ważne, nad tym, z czego mogę zrezygnować, a gdzie nie mogę ustąpić, to znaczy, gdzie są granice kompromisu, na czym polega moja wyjątkowość, bo trzeba być wyjątkowym, żeby być twórcą. Na samym początku jest jedna rzecz, którą bym polecała, to jest, żeby, żeby wiedzieć, że to jest imperatyw. To znaczy, że bycie twórcą to nie jest tak, że sobie coś wymyślę, albo mam taki kaprys, albo ładnie rysowałem, albo coś tam ciocia pochwaliła, jak pisałem, al, albo filmik jakiś zrobiłem i wrzuciłem na YouTube i małe odsłony, że po prostu trzeba, trzeba czuć, że to jest coś, co się musi robić, że to jest pewien rodzaj takiego musu i że robiąc coś innego nie będę po prostu szczęśliwy i spełniony. Także taki, taki warunek sine qua non to jest ten imperatyw, a potem jest bardzo dużo różnych rzeczy, które młody człowiek powinien sobie sam z sobą i ze światem wynegocjować. Ja myślę, że siła polskiej kultury tkwi właśnie w takiej, paradoksalnie, mimo że chwalę instytucję kultury, jaką jest ZAiKS, to w takiej pewnej anarchii, w takim nieuporządkowaniu tego, w takim konieczności budowania wszystkiego od nowa i od początku, takiej umiejętności przystosowania się z jednej strony, a z drugiej strony buntu i niezałamywania się, kiedy wydaje się, że już wszystko się rozsypało. Także jest polski twórca taką trochę Wańką wstańką i w momencie, jak mu jest za wygodnie, bo są takie okresy, kiedy jest bardzo wygodnie, no to jakoś to się jakoś źle odbija w tej jego twórczości. Także w sumie myślę, że siła polskich twórców jest na to, że są zahartowani.